Cleo, my się dzisiaj znajdujemy na premierze bajki Biedronka i Czarny Kot. Wokół ciebie jest tłum fanów, tłum dziecięcych fanów. Powiedz mi, jak ty reagujesz właśnie na takie personalne spotkania z dziećmi?
Bardzo ciepło. Ja bardzo lubię energię dzieci, bardzo lubię też dla nich tworzyć. W związku z tym takie spotkania z nimi są dla mnie bardzo miłe i ciepłe. W związku z tym też fajnie się dzisiaj bawię.
A powiedz mi, jak się tworzy piosenkę do bajki?
Myślę, że przede wszystkim trzeba się odnieść do treści filmu i nadać taki charakter tej piosence, która będzie bezpośrednio wiązała się z całą energią tej bajki. I tak też było w tym przypadku. No i w studiu bawiłam się świetnie nagraniowym.
Biedronka to superbohaterka. Czy ty kiedykolwiek marzyłaś o tym, żeby być superbohaterką?
Tak, oczywiście. Ja myślę, że każde dziecko marzy o supermocach. Ja bardzo chciałam w ogóle latać, więc nie wiem, chyba w ogóle ten motyw latania się u mnie gdzieś tam pojawiał, może dlatego, że też byłam wychowana na Disneyu, Piotruś Pan i tak dalej, więc tak jest.
A gdybyś mogła zmienić świat, bo w bajkach często mogą bohaterowie zmieniać ten świat, co byś zmieniła w naszym świecie?
Na pewno zmieniłabym to, żeby po prostu ludzie byli dla siebie dobrymi ludźmi, po prostu, żeby się wszyscy kochali, żeby nie było wojen i żebyśmy mogli w spokoju sobie żyć na tej pięknej ziemi.